Witam wszystkich na kanale Lebiodagamer i zaczynamy kolejny odcinek z gry Supermarket Simulator. Ostatnio zatrudniliśmy kolejnego gościa do obsługi, mamy jednego od wagi, można powiedzieć jednego od kas. Dokupiliśmy tą jedną kasę, zrobiliśmy małe przemeblowanie, ale wyjątkowo małe. No i co? W tym odcinku już popłaciłem te wszystkie rachunki. Towar tu jest wyłożony, ale jeszcze muszę iść tutaj uzupełnić zapasy, bo troszeczkę nam rzeczy brakuje. No i widzimy się wkrótce. Dobra, witam Was po krótkim cięciu. Zakupy zrobione zostało 260 dolarów na koncie, natomiast kupiłem tą farbę. Jak się to teraz maluje? Na przykład pomalujmy sobie tą ścianę. Paint. Aha. I to już? Aha. Dobra, zmieńmy troszkę wygląd naszego sklepu. Niech będzie troszkę jaśniej. Dobra, cyk. Mamy coś jeszcze tej farby? To jeszcze to zrobimy, dobra. Idealnie, dobra, no pół jest na biało pomalowane, pół wygląda jak nie powiem co, ale dobra, no jest zaliczony punkt i teraz purchase an order from your tablet. No to już robiliśmy wielokrotnie. A więc teraz, no co, no nie będę teraz nic kupował, no bo wszystko mam kupione. Jezus, jak to fatalnie teraz wygląda. No ale dobra. Otwieramy sklep. Aż mnie kusi kupić drugą farbę już to na biało, cało się pierdyknąć, bo wygląda to średnio, mocno średnio. Ale no nie będę wydawał całej kasy po to, żeby tutaj już zrobić wszystko. Dobra, spłacamy ratę, bo chyba nie zapłaciłem rachunków również. Oczywiście, że nie. 65 dolarów nie mamy, żeby jeszcze zapłacić za czynsz. A to zaraz się zmieni, bo tu już pierwszy klient jest. Buszuje po naszych warzywach. Teraz mamy więcej obsługi niż klientów. No ale powiem wam, że tak na razie tak skromnie, skromnie. Wiem, że tutaj Andrzej mówił też o tej kamerze, że będzie potrzebna i powiem szczerze, korci mnie, żeby je zamontować w narożnikach, żeby tak dopiąć klamrą, że tak powiem, temat tego, że tam ten ziomek ochroniarz stoi, tu mamy bramki, a kamery nie.
Więc to trzeba będzie zrobić niedługo. No ale to tak wszystko bym chciał robić, ale nie zawsze to idzie w parze z tym, co mogę zrobić. Jezu, mamy te 65, czy jeszcze nie? O Jezus, ta przyszła za 5,50 zrobiła zakupy. Dobra, 62, no jeszcze jeden taki zakup. Szybko, bo chcę stąd wyjść. A serio, nikt nie robi zakupów? Dobra, tam się kasuje gość, więc za chwileczkę skończy. Najśmieszniejsze jest to tak. Miałem jednego ziomka od kas, kupiłem kasę, zatrudniłem drugiego ziomka, dobra, zeszło mi jakby temat z głowy. To teraz znowu ja latam z tymi jełopami tam do tego magazynu, bo no im też trzeba pomóc. Bo chłopaki ewidentnie nie ogarniają tej kuwety. Ale na razie nie jest jeszcze źle. Dobra, na razie ich nie będę przyspieszał. No, ta pani to chyba nam 3 srajtaśmy wykupi albo i więcej, bo 3 to na pewno widziałem, ale... Dobrze. Więc ten cel zrealizujemy na pewno po zakończeniu tego dnia. Coś tutaj mozzarelli troszkę brakuje. Coś to szybko schodzi. Dobra, czy coś tutaj... No, Sprite'a można byłoby donieść. Gdzie jest Sprite? Się przyzwyczaiłem trochę do tego koloru tego żółtego wszędzie. I teraz jak tak wchodzę i widzę tą ścianę, to mi jakoś tak razi mnie to. No ale na pewno kwestia przyzwyczajenia. Dobra, tu tuńczyka moglibyśmy donieść. Ale to nie jest jeszcze jakaś krytyczna, że tak powiem, ilość. Dobra, to jest uzupełnione. Zapalmy w ogóle tu światełko, bo za chwileczkę będzie ciemno. Może nie za chwilkę, ale już niedługo. Dobra, wody brakuje troszkę. Trzeba byłoby troszkę ten zapas tutaj uzupełnić. Hops. Czyli mamy teraz szefa, który zapitala ze swoimi ziomeczkami, żeby wyukładać towary. Ja jestem tutaj człowiekiem orkiestrą. Dobra, gdzie to, gdzie tu, gdzie są te małe jajca tu? Widziałem, że ich już też troszkę zeszło.
Dobra, do wyrzucenia. Czy coś jeszcze? 7. Na ten moment chyba nie ma tragedii. Tu też nic nie widzę takiego, co by wymagało naszej interwencji, więc no dobrze, na razie dajmy na to OK. Mamy 650 dolarów na koncie, ale to pewnie do dwójki dobijemy bez większego problemu. Zapalmy światło. A w ogóle swoją drogą, jeżeli chodzi o management i o 2600 następny rozbudowa sklepu, no troszkę pieniążka to jest. Dobra, czy tu czegoś wybitnie brakuje? Tu przynajmniej nic na razie nie rzuca mi się takiego w oczy. Tutaj raczej też nie. Cóż to za grupa tutaj jakaś delegacja przyszła. Ten to stoi jak taki jełop. Patrzy się w tą kasę jak sroka w gnat i tyle z niego pożytku. Chociaż ten też, no ale ten przynajmniej stoi się jakoś, patrzy sensownie, a ten to patrzy jakby, nie wiem. A, dobra, nieważne. Nie czepiajmy się zbytnio. Dobra, czy tu czegoś brakuje tak wybitnie? A, nie widzę. Więc nasi sobie dają jakąś radę. No mleka trochę brakuje tego w butelkach. Nie wiem, czy on to właśnie nie wziął teraz. Ale chyba nie. No dobra, no to to już wyrzucimy pudełeczko. No ale to poza tym to tutaj nie ma tragedii. Tu tych płatków, tych Cookie Crisp, czy jak one się tam nazywają w tej grze. No to te trzy to na pewno wejdą. Pewnie jeszcze więcej. No prawie to wejdzie mi całe następne pudło takie. No dobrze. Może ktoś jeszcze kupi, żeby mi to zeszło z półki. Ale patrzcie, ile tu ludzi jest. Dużo się tu dzieje. Ruch naprawdę spory. Ej, ten koleś się zawiesił, czy on tak będzie stał tutaj? On jest przypisany do tej wagi i będzie się gapił.
Dobrze. Tu już jest godzina 9, więc nic nie będziemy dokładać. Wszystkiego nam wystarczyło tym razem. Więc tu skarg być nie powinno. Mamy tak, jedną klientkę, która kończy sobie tutaj robić własne zakupy. A ten ziomeczek co, jeszcze do nas przyjdzie? Okej. No dobra, nie zamknęliśmy formalnie sklepu, więc no może. No zawsze coś tam zostawi pieniążka, to czemuż by nie. Czyli mamy jeszcze trzech klientów w akcji. Jeszcze jeden idzie? Dobrze to widzę? A nie, to jest nasz ziomek. No to git, powiem wam. Tylko mogliby się ci klienci trochę szybciej ruszać. No, tak mówiłem, że na lajcie do dwóch dobijemy, a tu no ni cholery. A w ogóle swoją drogą, jakie będziemy mieli możliwości rozbudowy? O, tutaj jest za 3000 squash? No, powiem wam, że tutaj jest do jakiego tu poziomu jest wywindowany? Do 90, 65 tysięcy. No to nie wiem, jaki byśmy musieli mieć sklep. Dobra, tam już kończy, ten kończy kasować, ten gdzie idziesz, pan? Tutaj. No, nie takie duże zakupy zrobił. Tu już nie ma nikogo, tu nie ma nikogo. To tylko czekamy na tego jednego ziomeczka. Niezbyt super wielkie zakupy, ale no do 1900 dobijemy. No i no 1955, dobra. Zamykamy ten dzień. No, jedna osoba stwierdziła, że mamy za drogo. No i co? Zmieniamy od razu ceny. To, co się tutaj jakby... No. 16,80, 17,10. No czemu tak mało teraz? 19,70. No patrz, jest z 13 na 8. Ich, niedobrze. Management, bills. Zapłaćmy od razu. To no w banku już chyba nie mamy pożyczki żadnej. Mamy 1200 do zagospodarowania. Dobra, no to się z wami widzę po zatowarowaniu. Dobra, witam was po cięciu. Zabieramy się za drugi dzień. Wykonaliśmy oczywiście to zadanie, które polegało na zamówieniu poprzez tablet. Złożenie zamówienia poprzez tablet, to zostało zrobione. Teraz mamy wybrać baseballa. Nie wiem po co. I hit the shoplifter with the bat. Czyli co, będę teraz z baseballem stał tutaj przy wejściu.
Przy wyjściu w sumie. Będę czekał, jak jakiś tu nam kradziej przyjdzie, tak? Jep. Nie no dobra, na razie to wyłączamy. A ten ziomek co tu robi? Czy to jest nasz shoplifter? Mam mu rypnąć? Aha! Security tutorial. Antennas, alarms. Cameras, guards. Okej. I teraz co? You can enable or disable shoplifters from... Okej, no to niech sobie zostaną. Co nam... No i co z tym teraz? Buy a stall from the market. Aha, czyli musiałbym teraz kolejne... No a co z tym mam zrobić w sumie? I co to tak będzie leżało? Ja z tym nic nie mogę zrobić. Pani sprzątająca też się do tego jakoś nie kwapi. No i musiałbym kupić teraz kolejne rzeczy z marketu. Stall, gdzie to jest? Musiałbym kupić, tak. Jedno to. Box. Aha. Czy muszę jeszcze jedno kupić? Serio nie widzicie, że mam dwa już? Gdzie ja sobie mam to postawić? To mnie irytuje. Czemu ja tego nie mogę... Nie mogę tego posprzątać? No nic z tym nie mogę zrobić. Mam nadzieję, że to zniknie. Chyba że pani teraz się ogarnęła. Nie, ona pójdzie pewnie po to. No to wygląda mocno średnio. To cóż. No chyba będę musiał to zrobić, no bo kupić jakieś tam skrzynkę warzyw i owoców to nie ma problemu, tak? Tylko gorzej jest z tym jakby takim regałem dodatkowym, mi to trochę tu psuje. Już nie mam miejsca na to za bardzo. Chyba że tu jeszcze jedno odwrócę do siebie, no czekajcie, no dobra. No to to. No dajmy to. Dobra, kupmy jakieś owocki. Nie, które bez różnicy. Coś, co jest najtańsze. Co tu kosztuje? No, marchewka może być. No i to muszę wyłożyć wtedy. No dobra, no to takie troszkę na siłę czas to zrobić. 660, dobra, to już możemy zamówić. Zostanie nam całe 14 dolarów. Weźmy to. O, nagle się skapnął, że mamy... No zresztą dobra, nieważne. Kamera.
Gdzie by ją postawić? Macie jakiś pomysł? Może tu? Na razie tak. A, tak teraz sobie możemy działać. No to super. Ale moment, czy ja to muszę ustawić jakoś tak, żeby... Dobra, no to może jakoś tak ustawić? I muszę to postawić tutaj. No dobra, niech sobie to... Tu nie mogę dołożyć? O, dobra, to zaliczyło. To idę marchewkę odłożyć. Gdziekolwiek ona jest, tu. Ten zostawił to duże pudło na środku, jakby nie wiem, co to miało być. No dobra, no to jest mocno średnio to wygląda. A ja mam teraz użyć tego, tak? Dobra, to ja sobie tutaj wejdę, żeby już mi ten ziomeczek nie zabrał mojej roboty. No, mam karota 9277. No to to zrobię, no to o co wam chodzi? 8419. No i back. No to tu jest ziomeczek, który wam pomoże już z tym. Czy on się zawiesił? No i nie mamy więcej zadań? Ten znowu coś mu pewnie zostało w rękach, albo sraj taśma, albo... Ty, patrzcie, patrzcie. Aha! To mamy to i teraz to mogę to pozbierać sobie? A to crate, okej. Widzicie, gdyby nie ten ziomek, to bym nawet nie wiedział o tym. Okej, dobra, no to już będziemy wiedzieli, ale patrzcie, jaka akcja była. Ten ziomeczku, może daj mi tą skrzyneczkę, bo ty mi się przydasz bardziej jakbyś... Gdzie tu są hiring? Gdzie są? Aha, tylko ja go mogę tylko zwolnić? No to super. Bo ci akurat wyłożyli makaron i... Dobra, zróbmy tak. Zbierzmy te 3 makarony stąd. Czy tam 4. Ziomek, możesz iść.
Wyłóż to. O tym jesteś bardziej tam potrzebny niż z trzymaniem tego. Dobra, teraz zróbmy tak. Ten stoi tu kurna ze srajtaśmą. Gdzie są te dzbany? Srajtaśmy nie można dołożyć, no to trudno się mówi. Żyje się dalej. No fatalnie to tu wygląda. Strasznie ciasno się zrobiło. Aż czekam, czy jeszcze będzie jakiś jeden złodziej. Chciałbym to zobaczyć tą akcję od początku do końca. Bo tylko widziałem kątem oka, jak wbiega gość z baseballem i później już okłada klienta. To wygląda tu mocno średnio. No kurde, co tu zrobić w sumie? Ja będę musiał pomyśleć nad tym, bo... O, patrzcie. Patrz, jakaś babka, no co za... Patrzcie, patrzcie. Dobre to. Takim oto sposobem na tym czuwaniu i zleceniach tych, znaczy tych zadaniach, które tu mieliśmy po lewej stronie, teraz już wszystko zgasło, więc zakładam, że wykonaliśmy je w 100% i nic więcej nie trzeba będzie robić. No to powiem wam, że fajne, fajne, że ten ziomeczek nam tutaj będzie pilnował naszego towaru. To mamy jeszcze 4 klientów. Szybciutko, proszę Państwa. Kupować ostatnie produkty i zapraszam do kas wypierdzielać. A jest 5 już ich, ktoś jeszcze wlazł. Dobra, raz, dwa, to wszyscy tam czekają. Tu ci ziomeczek pomoże. To powinno pójść szybko. No, szybciutko. 1500 dolarów na koncie. Tu już nikogo nie ma, tu już nikt nowy nie wejdzie. Czyli te kamery pewnie trzeba później tak poustawiać, żeby one obrazem na siebie nie nachodziły, bo w tym momencie ja widzę większość tego sklepu.
Ale no to wygląda paskudnie, no ale no kupiłem to, żeby to już zamknąć ten temat. To będzie czekało na lepsze czasy. 1640 dolarów. Dobra, no to chyba wszyscy. Zamykamy, robimy podsumowanie. Wyszło całkiem w porządku. No i w tym miejscu z wami się pożegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, cześć.